Elo. No więc tak, tak, tak. Jeszcze jeden szczegół. Tu. Tu jest moja lewa ręka. I coś mam z nią nie tak, bo jak mam normalnie tak w dół, jest ok. A jak ją biorę do góry, to wtedy bardzo mnie boli bark. O, w tym miejscu. O. I ja się wtedy robię zły. I zaczynam krzyczeć. Pytam się w internetu, o co chodzi. A ja nie wiem, o co chodzi. I to bardzo boli.